Cześć, tu Meszyński Serwis. Dzisiaj Wam pokażę, jaka jest różnica między stacją Navixa dwugigową i czterogigową, ponieważ niektórzy chcieli takie porównanie. Pierwsze pokażę uruchamianie map. No, uruchamianie praktycznie identyczne. Piszemy, żeby nam gdzieś w tej stacji jechała. No i damy wyznaczenie trasy. Spróbujemy to zrobić też identycznie. Zobaczymy, w jakim czasie jedna i druga to obliczy. O, nie kliknęło mi się równocześnie. Jeszcze raz. No, jak widać, tu praktycznie nie ma żadnych różnic w działaniu, czegoś takiego. Mam jeszcze teraz rozpocznij. Jak widać, różnice są praktycznie minimalne, a to dlatego, że tutaj mamy identyczne procesory, natomiast tylko troszeczkę większa ilość ramu jest w stacji tej czterogigowej i różnice w tych stacjach pojawią się dopiero, jak odpalimy większą ilość aplikacji. Przy takim używaniu samej nawigacji plus jakiegoś tam Janosika, z doświadczenia wiem, że różnice są minimalne, czasami jest troszeczkę szybsze przełączanie między aplikacjami właśnie na stacji, która ma cztery giga. Także to już kwestia wyboru, co komu odpowiada, czy troszkę niższa cena dwa giga, czy trochę wyższa cena cztery giga, do rozważenia. Pozdrawiam serdecznie, Meszyński Serwis. Zapraszam do nas, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie.